Cześć, witam Was w nowej recenzji, a dziś przychodzę do Was z reklamówką kosmetyków. I dzisiaj będziemy testować kosmetyki z Bell. Ja już ich używałam wcześniej. Cały makijaż, który widzicie tutaj, jest wykonany właśnie tymi kosmetykami. Także możecie sobie teraz pooglądać, jak on wygląda. Ja już wcześniej używałam tych kosmetyków i jestem bardzo, bardzo z nich zadowolona. Niemniej chciałabym Wam pokazać i podzielić się z tym, bo kosmetyki są bardzo tanie, bardzo, bardzo tanie, a ich jakość jest mega świetna. Od utrzymywania się bardzo długo na twarzy, przez krycie, napigmentowanie i wiele, wiele, wiele innych. Także zapraszam do obejrzenia całego filmu. W tą stronę chyba jest dalej, tak? Także oglądamy cały. Zaczynamy od podkładu. I ja tutaj od razu powiem, że podkład ma bardzo dobre krycie, świetnie stapia się ze skórą i najjaśniejszy odcień jest idealny dla mnie, a ja mam bardzo, bardzo jasną skórę, więc dla wszystkich tych, którzy nie mogą znaleźć podkładu, jak najbardziej sprawdzi się bardzo dobrze. Utrzymuje się bez problemu cały dzień, nie schodzi jakimiś plamami, jest po prostu świetny. Następnym kosmetykiem będzie korektor. Ja go będę nakładała jako korektor pod oczy, na te moje niedoskonałości, które widzicie, i jako bazę pod cienie. Korektor ma bardzo dobrą konsystencję, jest delikatny, fajnie się rozprowadza. Cienie, ja mam bardzo duży problem, jeżeli chodzi o zbieranie cieni w załamaniu powieki i ten korektor pomaga mi w tym, aby się z tym nie borykać. I cienie utrzymują się bez problemu cały dzień na oku w takiej wersji, <laughs> jak je zostawiłam z samego rana. On też bardzo ładnie wtapia się w skórę i świetnie uzupełnia wcześniejszy podkład. Kolejnym elementem będzie bronzer. To jest bronzer o wykończeniu takim matowym. On też bez problemu się rozprowadza, nie zostawia jakichś brzydkich plam ciemnych na skórze. Nie ma z nim żadnego problemu, więc nawet osoby, które mają mniejszą wprawę, jeżeli chodzi o konturowanie, bez problemu powinny sobie z nim poradzić. Kolejna rzecz to róż. I to jest też róż o matowym wykończeniu, w takim tutaj na kamerze widać, jak widać, o, świetnie mi idzie z otwieraniem tego różu. On też się bardzo ładnie rozprowadza. Kolor jest taki zgaszony i to jest idealny kolor jak dla mnie. Ja nie lubię różów rozświetlających, więc ten jak najbardziej się sprawdza.
Następnym elementem jest kredka, którą będziemy nakładać na linii rzęs i to nam da taki początek naszego makijażu oka i przyciemni, przydymi kąciki oczu. Kredka jest bardzo trwała, jest przede wszystkim miękka i dzięki temu sprawdza się zarówno na powiece, jak i na linii wodnej. Ma kolor takiej intensywnej czerni i bez problemu możemy ją, że tak powiem, wczesać między rzęsy, bo jest po prostu miękka. Dziękuję. Tak, teraz tutaj mam, no, jak widzicie na tym <laughs> się ciężko po prostu ją zmywa. Także to jest niewątpliwie atut tej naszej kredki. No jeszcze zaraz zetrzyj. Jeszcze, o, jeszcze raz, o, no. Teraz cienie. Pierwszym cieniem będzie taki potrójny cień i opis tych produktów macie pod filmem na blogu, jest przekierowanie i ten cień nakładamy w samych wewnętrznych kącikach. I najważniejszą cechą tych cieni jest to, że są bardzo mocno napigmentowane. Tak jak widzicie, one bardzo dobrze kryją, bez problemu się rozprowadzają. Ja tutaj paluchem je rozprowadzam i sprawdzają się świetnie, bo po wklepaniu tych cieni ich intensywność jest jeszcze większa niż pędzlem. Nie osypują się na powiekach. Ja tutaj nakładam ten cień na załamaniu powieki, tak jak wcześniej mówiłam, na załamaniu, pod brwiami, pod brwiami. O Jezus Maria. Następnym cieniem jest podwójny cień do powiek. I on jest taki beżowo-brązowy, idealnie sprawdza się na dzień. Ja tutaj wybrałam takie kosmetyki, które będą świetnie sprawdzać się w makijażu wyjściowym tak na co dzień. No chociaż bez problemu też nałożymy je na wieczór i równie dobrze się sprawdzą. Także działamy. I kolejnym, oj, wypadło, przepraszam, ale jak to ja zawsze muszę coś narobić. Kolejnym cieniem będzie cień brązowy. I tutaj już przechodzimy do takiego klasycznego makijażu. Nakładamy go w samym zewnętrznym kąciku, na załamaniu i dość mocno rozblendowujemy. Ten beżowy cień, który mamy na samej górze, zapobiega nam temu, żeby ten makijaż nie wyszedł nam powyżej linii, którą chcemy mieć, taką klasyczną, ładną, nieprzerysowaną. I teraz jedziemy z ciemniejszymi cieniami i tak samo je rozblendowujemy. Nakładamy je na dolną powiekę, na górną, wracamy do tego jasnego i jeszcze raz na dolną powiekę, żeby to przejście było bardziej delikatne.
O, jest eyeliner. Dobrze, że nie wypadł. I podkreślamy jeszcze raz oko tym eyelinerem. Moi drodzy, eyelinerem, wracamy do mojego eyelinera. I robimy sobie nim kreskę, bo on też świetnie się sprawdzi do tej kreski. I tak jak tutaj widzicie, ja uzupełniam to pędzelkiem. To jest świetne, jeżeli nie macie jakiejś dużej wprawy w robieniu kresek. Jeżeli chcecie się nauczyć, no to jak najbardziej w ten sposób, który tutaj pokazuję, jest łatwiej. Kolejnym elementem jest puder rozświetlający. I to jest puder, który ślicznie wtapia się w skórę i daje taką delikatną poświatę. Nie jest ona przerysowana, nie błyszczymy się za mocno, tylko faktycznie rozświetla to w sposób taki delikatny i naturalny. I teraz mega hit, mianowicie tusz, który mnie osobiście bardzo, bardzo mocno zaskoczył, bo jego cena jest naprawdę niska, a to, co on robi z rzęsami, jest naprawdę szalone jak na tą cenę. Szczoteczka jest silikonowa, bardzo ładnie rozdziela rzęsy i nie trzeba się z nią dużo namęczyć. Kolejną rzeczą będą farbki do ust. To są takie półpermanentne, permanentne farbki. Ja tutaj będę używała koloru różowego i czerwonego. Te farbki mają nieziemską trwałość, ponieważ ja pomalując sobie rękę, tak jak tutaj widzicie, dopiero zmyję te farbki jakieś 2 dni później. One się jakby wtapiają, wżerają, brzydko mówiąc, w usta. Nie pozostawiają absolutnie żadnych śladów na szklankach, na niczym innym, także nie plamimy nic, nic. I to jest mega, mega świetne, bo ja przy czerwonych szminkach zawsze mam z tym problem, że muszę biegać do lustra i sprawdzać, czy się nie rozmazałam. A tutaj z tym, jak one już zaschną, jest problem z głowy. Okej, i żeby nie być gołosłowną temu, co powiedziałam przed chwilą, to mam dwa testy na tą szminkę. Dwa. Pierwszym testem będzie szklanka. Bo doskonale wiemy, że się nam zawsze szminki odbijają i to jest logiczne, każdy się z tym zgodzi. Ja zawsze mam szklanki upaćkane, nie tylko od szminki, ale też od palców, ale nie o tym, nie o tym. Także testujemy, czy zostaną ślady. Jak widać na załączonym obrazku, zostaje tylko trosieńka. I to taka już mokra ze środka. Ale mam drugi test. I do tego testu potrzebuję pomocnika. Bo nie wiem, czy wasi faceci też tak mają, ale mój osobiście nie cierpi żadnego typu i rodzaju błyszczyków. Szminek, błyszczyków to już nie wspomnę właściwie, bo zawsze go brudzę, ma czerwone usta i w ogóle cały jest czerwony albo różowy. Sobie zmyję tą wodę. Przechodzimy do przyjemnego testu.
W drugą stronę chyba.
Co?
W tą stronę.
Nie! Teraz nie możesz sprawdzić. Bądź tu romantyczny! Krytyka mi wpadła. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że test Wam się podobał i Wam się przyda. Piszcie w komentarzach, co Wy uważacie o kosmetykach Bell. Ja jestem z nich osobiście bardzo zadowolona, ale jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Ja uważam test za zaliczony, absolutnie udany. Dziękuję Wam bardzo za uwagę w tym filmie. Zapraszam do obejrzenia filmów i do następnego. Jak się Wam podobało, łapki w górę za moje biedne gardło. <laughs> Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia znów. No, ja już z przyzwyczajenia, <laughs> a nie pocałowałam. No, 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 no.